Patrzymy. I co, już od razu widać, że kolega agresywnie podejdzie po ten krzaczek. Moim zdaniem to jest ryzyko, bo mi się wydaje, że może to tutaj spota, tylko nie wiem, czy on dopiero chyba to, to stanie, jak on szczeli, nie? Czy nie? Dziewiątka mu nie zrobiła spota? Na razie jest ok. Na spokojnie zagra. O, ch- chyba wejdzie. Pięknie wyszło. Już prawie dwójkę już ma. Jestem ciekaw, czy ktoś tyły zobaczy. Nie wiem, ja chyba tą pozycję bym już odpuścił, bo nie, nie ma co. Ładnie weszło. No musisz, Kamil, ch- chyba wjechać na górę. Nawet z buszaka walnąć tą lodówkę. No, dajesz. Ładnie. Mi się wydaje, że ja bym to odpuścił. Bo esetka cała jest. Ja bym chyba im pomógł.
Bo oni są na hita. Ale to zależy też od ciebie, czy byś im chciał pomóc. Ładnie weszło. No musisz im pomóc, bo mają ten, ale <laughs> dobra. Niech se grają. Wylosuję ci? No chyba giniesz tu. Albo nie? Nie, oni nie mają tam szans. Byś musiał im pomóc. Bez burzaka, bez, bez. No trochę to popsułeś, powiem ci. Mogłeś poczekać. Ja na twoim miejscu bym poczekał, jak E cztery jemu zrobi spota. I tak i tak by zginęła. Ale dobra, dobra. Nie, nie jest źle. Mogło być gorzej. I to jest teraz takie pytanie, jak ona będzie ten, yy, ustawiona. Naj, najlepiej jakbyś lodówkę złapał od tyłu, nie? To możesz sobie na spokojnie wycelować, ale jak ją spotkasz od przodu, szybka wymiana musi być. No. Teraz takie pytanie, kto popełni błąd? No i jestem w szoku. <clears throat> Ja na początku myślałem, że walnąłeś w skałę, ale weszło w nią. Gratki, nie?